Kobieca siatkówka to od lat jedna z najbardziej popularnych dyscyplin sportowych w Polsce. Działacze budowlanych chcą, aby teraz zakochał się w niej także Toruń.
Nie wierzę w to, że Toruń jest białą plamą na mapie Polski i że Toruń nie interesuje się siatkówką. Nie wierzę w to.
Najważniejsza dla działaczy budowlanych jest przyszłość tej dyscypliny w Toruniu. Potwierdzeniem ma być umowa z firmą Budlex, która już była sponsorem tytularnym klubu. Teraz chce pomóc w szkoleniu przyszłych mistrzyń.
Bardziej chcemy skoncentrować się na działaniach, które Wolej Toruń będzie prowadził wśród młodzieży i animował młodzież do uprawiania właśnie tego sportu.
Początkiem nowej ery dla siatkarek budowlanych ma być przeprowadzka do nowej hali sportowej przy ulicy Bema. To właśnie w niej zawodniczki przygotowują się do sezonu, który ma być przełomowy.
Cały czas siłownia, technika, taktyka. Ciężko pracujemy na to, żeby wynik był jak najlepszy.
Plany na przyszłość działacze mają bardzo ambitne, jednak wszystko rozpoczęło się od powstania sportowej spółki akcyjnej.
To sugeruje, jakie przyświecały cele działaczom stowarzyszenia, ano właśnie takie, aby spróbować podjąć się tego wyzwania i powalczyć w przyszłości o najwyższą klasę rozgrywkową.
Budowlani Toruń nowy sezon zainaugurują 5 października w nowej hali sportowej przy ulicy Bema. Rywalem torunianek będzie PLKS Pszczyna.